Ogólnie z, z newsów to drama pomiędzy mną a MaksMaksiowym. A po, poza tym, poza tym Anarchia Gate, czyli, czyli wyciągnięcie dramy nieśmiesznego z ponad roku. I też i też ktoś, ktoś podmienił na, nazw w, na ten, na DafusiaSMP Dominiczkowi łóżek Dominiczka i jego artefaktów. <clears throat> Więc prze, przejdźmy do pierwszego newsa, czyli jeśli dobrze sobie przypomnę, e, dobra, zaczniemy w sumie od takich mniej ważnych, czyli e, wiem. Łóżko Dominiczka zostało zmienione przez jakąś osobę, która grała na DafusiaSMP. No i po prostu moje stanowisko znacie, tutaj będziecie mieli urywek tego filmu i zdanie Dominiczka na ten temat. Oczywiście, no. I e, to wszystko. A poza tym, no to teraz z takich, z takich nieciekawych newsów przejdziemy do takich bardziej ciekawych, czy no on też nie będzie tak bardzo ciekawy. Czekajcie, czekaj. Jaki był ten? A dobra, czekajcie widzowie. Eee, czekajcie widzowie. Eee, I widzowie, poza tym drama ze mną z MaksMaksiowym. Eee, moje stanowisko akurat nie znacie, ale wyciągnę na, na mnie teczkę i oczywiście cały materiał nie będzie składał się z tego, ale od te, dam wam tutaj urywek i wszystkie te dowody na niego. Po, poza tym, no, przestań. Um, i widzowie, po, no i zna, będziecie znali od dzisiaj moje stanowisko, no bo aktualnie ten materiał stanie się publiczny i wyczekujcie drugiej części tego materiału, bo oczywiście Dominiczek jako pierwszy mia, miał to, to właśnie i teraz i teraz właśnie wypłynie cała prawda na temat.
Na temat Max Maxiowego, bo mam na niego teczkę. Oj, oj, oj. Nie wie na, na... Chłopak nie wie, co go czeka. No, on, on nie wie, co go czeka. Będzie roller coaster. No wiem. Wiem, że go... Nie wie, on nie wie, co go czekać. A poza tym to Anarchia Gate, czyli, czyli odgrzewanie kotleta z ponad, ponad, ponad rok temu, czy tam, tak jak mówi Potworek, ponad rok temu, tam ponad pół roku temu, ten, ponad pół roku temu wybuchła drama, drama ten, no nieśmieszny versus cały zarząd, um, no cały zarząd Anarchia S M P, czyli Dexy, Peter i Sagi. I ogólnie według no i właśnie poza tym tam nic takiego szczególnego nie było, tylko odgrzewanie kotleta oprócz właśnie nowych głosówek i rozmów, które wyszły. No a tak to wszystko było w materiale innych twórców i tak samo zaznaczy C Potworek. I oczywiście i oczywiście widzowie nie popieram takiego ten, no bo to tak naprawdę ten, to tak naprawdę jest ocieplanie swojego wizerunku po tym, jak mu te potwory wytknął, no i po tym, jak on miał aferę miniaturkową, po tym, co chłopak odwalał. Um, no. I właśnie dawanie do tego gate to jest naprawdę pa paskudną rzeczą. No bo Pandora Gate to... Ta, ta... Jaki szesnastolatek? Ja tam nie wiem, ile on ma dokładnie lat, ale dodawanie gate naprawdę to jest obrzydliwe. No ja nie wiem, ile on ma lat, bo te, jakby to, to ja tutaj na, napiszę ten tekst, ile on ma dokładnie lat. No to, no widzowie, to, to na tyle. Cześć.